Dzień dobry, dzień dobry, wybiła dwunasta, więc mamy, zaczynamy spotkanie z moim gościem, a moim gościem jest Magdalena Andler, która jest trenerem spójnego wizerunku i kolorystyki, ekspertem w Instytucie Rozwoju Biznesu i Rachunkowości, mówcą oraz szkoleniowcem. Witam Cię serdecznie, Madziu.
Cześć, witaj i witam Was.
Słuchajcie, my mamy dzisiaj tematykę taką, że będziemy rozmawiać na temat wizerunku, wizerunku eksperta, wizerunku firmy i chciałabym Ci od razu zadać pytanie, czym jest tak naprawdę świadomy wizerunek? O co wchodzi w tym wizerunku i na co powinniśmy zwrócić uwagę?
Świadomy wizerunek to jest nasza wizytówka, to jest coś, co mamy zawsze ze sobą i warto pamiętać, że wizerunek jest czymś, co mówi o nas, zanim my otworzymy usta. I świadomość tego zmienia nam po prostu, to jest game changer, bo zanim otworzymy usta swoim wizerunkiem, możemy dać już wiele komunikatów, wielu sygna- wiele sygnałów swoim odbiorcy.
Czyli tak naprawdę to też możemy połączyć z pierwszym wrażeniem, jakie robimy na naszym odbiorcy.
Oczywiście.
Tak?
Tak, to, to jest dokładnie o tym.
Czyli zobacz, jeżeli bym chciała zacząć budować wizerunek, świadomy wizerunek, to od czego powinnam zacząć? Na co powinnam zwrócić uwagę?
Zastanowić się, czy buduję wizerunek swój prywatny, czy to będzie wizerunek mojej marki osobistej, czy też marki firmowej i przeanalizować swoje potrzeby, zacząć od siebie, co ja potrzebuję, co ten wizerunek ma mi dać, jaki ma być odbiór u mojego potencjalnego klienta, no bo jeżeli mówimy o biznesie, no to mamy po drugiej stronie potencjalnych klientów, ale jeżeli mówimy o tym wizerunku osobistym, no to mamy po prostu odbiorcę. Mamy tutaj towarzysza rozmowy, networkingu, mamy po prostu drugiego człowieka.
Mhm. Czyli pierwsze, no to jest przeanalizowanie, co chcemy, aby o nas mówiono, czy to, co chcemy osiągnąć. Jaki jest, wiesz, jaki jest główny cel, czy my spójność siebie z tym, co chcemy pokazać, czy tak naprawdę to, co chcemy, żeby inni o nas myśleli.
Wiesz co, przede wszystkim spójność. Dla mnie jako trenera spójnego, słowo klucz wizerunku, najważniejsza jest ta spójność, bo jeżeli wizerunek będzie przebraniem, będzie on sztuczną maską, to prędzej czy później w rozmowie to wyjdzie. Także ta spójność jest kluczem. Spójność z naszym wnętrzem, a tym, co chcemy pokazać na zewnątrz.
Mega, to mi się bardzo, Magda, podoba, bo bardzo często y, trenerzy od wizerunku zaczynają od tego, że mają, są oczekiwania odbiorców, czyli musisz być taki, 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 taki. I oni cię potem wkładają w ten wizerunek, no bo są w stanie zbudować matrycę, są w stanie e, nałożyć tak naprawdę to, kim mamy być i, e, i potem na to odpowiednie tak zwane filtry. A jednak ta znajomość tego, kim ja jestem, kim chcę być, czy do kogo dążę, do kogo, do kogo, do, do kogo aspiruję, jest mega ważna, żeby tak naprawdę tą spójność i eksperckość mieć, bo też będziemy na ten temat rozmawiać, żeby tego wizerunku nie, żeby po pierwszym spotkaniu on, on by się nie rozpadł. A jakie są te zasady budowania wizerunku? Jakie byś powiedziała, że są te najważniejsze zasady?
Przede wszystkim świadomość, że wizerunek to nie tylko ubiór, że to jest szereg elementów. To jest nasza postawa, czyli to, jak się zachowujemy, jak stoimy, nasz cały body language, mikromimika, mikroekspresję twarzy wręcz. To jest to nie tylko co mówimy, ale w jaki sposób mówimy. No i w końcu prezencja. I prezencja to też nie jest tylko strój, ale to jest dużo elementów, bo to jest i nasza kolorystyka, i fasony dopasowane do sylwetki, makijaż, fryzura, zarost, zapach, ale najważniejsze dla mnie jako trenera spójnego wizerunku to jest samoakceptacja i sprawdzenie, jak wygląda nasza pewność siebie. Bo jeżeli nie akceptujemy swojego ciała, nasza pewność siebie jest na niskim poziomie, to żaden nawet najlepiej dopasowany i kompletny wizerunek nie będzie działał. Niestety.
Mhm. O, i tak jak rozmawiałyśmy wcześniej na temat tego live'a, to to jest to pytanie, które chciałam Ci zadać. Co z tą pewnością siebie? No bo jednak wchodzimy w nowe środowisko, będziemy oceniani przez innych. Mówimy na temat eksperckości online, więc tak naprawdę też nie wiemy, kto jest stricte naszym odbiorcą po drugiej stronie. To jak zacząć budować tą pewność siebie? Co oznacza w ogóle ta pewność siebie?
Słowo świadomość, które użyję po raz kolejny, czyli świadomość tego, że jesteśmy oceniani, o czym powiedziałaś przed chwilą, bo jesteśmy. Nasze mózgi w ten sposób działają, że ta ocena jest w stosunku do drugiego człowieka, do usługi, produktu, strony internetowej, obrazka, czegokolwiek. Te oceny cały czas w naszym mózgu są. Także świadomość tego, że ta ocena jest, świadomość siebie, tego, jakim jestem człowiekiem, jak wyglądam, jakie mam atuty, ale też jakie mam niedoskonałości.
Mhm.
I to sprawia, że nasza pewność siebie może być na wyższym poziomie. To jest jak mięsień. Tak jak na siłowni ćwiczymy mięśnie, pewność siebie też jest takim mięśniem do wyćwiczenia. Czyli to nie jest coś, co rano wstanę, parę słów mocy do lustra powiem, że, że się kocham, miłuję i wielbię i jest cudownie. Tylko to jest coś, co musimy przez cały czas ćwiczyć, tą pewność siebie. Owszem, są doraźne ćwiczenia, gdzie w jakimś momencie, jak ta pewność siebie nam trochę spadnie, żeby ją sobie podnieść, podbudować, ale to jest element, nad którym musimy ćwiczyć no, cały czas. Ten mięsień musi być ćwiczony.
A jak byś powiedziała, podłączyła to z odwagą? Bo ja, dla mnie pewność siebie okej, tak? Ale często, jeżeli budujemy tą markę eksperta, budujemy biznes, idziemy dalej, no to Sorry, ale no nie ma możliwości, żebyśmy, przynajmniej jeżeli nie mamy zaburzeń narcystycznych, żeby była ta pewność siebie, ja wychodzę, jestem. Więc często moim zdaniem to jednak ta odwaga jest, która pociągnie tą pewność siebie, że nawet jeżeli nie do końca wierzę, że się uda, nie do końca coś dla mnie jest łatwe, to jednak budowanie tej w sobie odwagi i tego, że okej, może nie do końca jestem pewny siebie, nie do końca jestem pewna siebie, ale mam odwagę spróbować, jest, jest kluczowym elementem, żeby budować tą markę eksperta, tak? Czy w social mediach, czy gdziekolwiek indziej. Jakie jest twoje zdanie?
Przede wszystkim powinniśmy mieć odwagę być sobą i to jest klucz. To, że jesteśmy oceniani, że wychodzimy do ludzi, to też musimy mieć świadomość, po pierwsze, że ocena jest, po drugie, że ludzie nie przychodzą nas słuchać, oglądać tylko dlatego, żeby nam, nas hejtować. To nie jest cel sam w sobie. To, że są hejterzy, szczególnie w tym świecie online, to też najczęściej nie jest o nas, a o nich. To jest problem danej osoby, ale jak mamy ludzi face to face, ludzi na sali, to oni przychodzą posłuchać nas, żeby coś z tego mieć, żeby mieć jakieś rozwiązanie swojego problemu. Także de facto bycie dla ludzi ekspertem nie do końca jest o nas. Jest o tych osobach, o ich problemach, o kluczu i wskazówkach dla nich, jak oni mogą sobie pewne problemy rozwiązać, pewne rzeczy zdobyć wiedzę, umiejętności. Także to też warto o tym pamiętać, że stojąc na scenie, mówiąc do kamery, żeby też cały czas nie myśleć, o Boże, co oni o mnie myślą, co tam teraz się dzieje, pewnie tam już leci hejt. Nie, dać wartość, żeby osoby, które słuchają, nie stwierdziły, że to jest zmarnowany czas.
Ale to jest też mega, co powiedziałaś, czyli ta eksperckość jest podstawą wszystkiego. Ta eksperckość i wiedza, te twarde kompetencje, umiejętności, to jednak nie przykryjemy tego świetnym wizerunkiem, a podstawą jest uzyskanie kompetencji, dojście do, do, do poziomu, a potem dopiero analiza, co nasz klient, co nasz odbiorca potrzebuje, co my jako my możemy mu dać, jaki problem jego rozwiązać.
Dokładnie, ponieważ wizerunek jest narzędziem, który przyciągnie do nas, ale to kompetencje dopiero te osoby przy nas zatrzymają i te kompetencje pozwolą wzbudzić zaufanie.
Mhm, tak jak wiesz, rozmawiałyśmy, no bo osobiście mam, czy budując instytut, zapraszając ekspertów do naszego instytutu, to zweryfikujemy ich kompetencje i też mieliśmy taki zagwozdkę, zastanawialiśmy się, jak to robić, bo przy pierwszych spotkaniach to często właśnie jeżeli spotykają taką jak, o, takiego eksperta jak ty, który zna się na robocie, jest w stanie dowieść wynik, zrobić matrycę, jeżeli ktoś pójdzie za jego wskazówkami, no to będzie miał zbudowany świetny wizerunek. I teraz jak weryfikować to, że jednak za tym jest coś więcej, ta, ta eksperckość, że on ma wiedzę, potrafi rozwiązywać problemy i że jestem w stanie pójść do niego i otrzymać taką usługę, jaką potrzebuję, czyli ten domek z kart nie zostanie, nie rozpadnie się od razu. Więc jak można by było to weryfikować według Ciebie? Na co zwrócić uwagę?
To, to jest świetne pytanie. To, że żyjemy w świecie online, że mamy takie możliwości, daje nam też możliwości sprawdzenia danej osoby. I tu już mówimy o reputacji takiego eksperta, czyli sprawdzenia opinii na jego temat. Jeżeli mamy kogoś, kto się podaje za eksperta, wizerunek gra, wszystko na ten pierwszy rzut oka, na to pierwsze wrażenie jest ok, a za tym nie idą opinie, nie idą głosy ludzi, którzy korzystali, no to coś może nam tutaj nie grać, tak? Może to wzbudzić naszą czujność, że ta osoba jednak nie jest ekspertem z krwi i kości, a jakimś samozwańcem, który nie do końca może spełnić nasze oczekiwania.
Tak, czyli ta weryfikacja, czyli mimo że internet mówi jedno, to nie zwalnia nas z tego, żeby jednak zweryfikować samemu mm, opinii na, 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 na daną osobę, ale którzy mu, o, o której mówią inni, a nie o której mówimy my sami. Czyli to byś wzięła, a jeszcze jeżeli byś miała powiedzieć, co by było kolejnym krokiem, czyli pierwszy krok mam, muszę się dowiedzieć, kim jestem. Tak? Kim jestem, jakie mam atuty, e, jakie mam wady, czy co jest moją niedoskonałością. Druga rzecz to jest też znalezienie tego, w, kim jest, w czym jestem dobry, czy w czym jestem dobra. Kolejna rzecz to jest, jak, jaką potrzebę mogę spełnić naszego klienta, czyli w czym mogę, w czym mogę mu pomóc, co mogę dla niego zrobić, czyli weryfikacja potrzeb. I kolejną rzeczą by było co?
Jak mogę to zrobić? Jak mogę dotrzeć do swojego odbiorcy? Gdzie go mogę znaleźć? Czy w tym świecie realnym, na konferencjach, networkingach, spotkaniach, czy też w świecie online na konkretnych platformach? I wiadomo, wybieramy to miejsce, które nam pasuje, gdzie tą swoją społeczność możemy zbudować. Nie każdy, będąc ekspertem, musi być wszędzie, czyli i w online, i w realu, i na każdym wydarzeniu, na każdej platformie. Szukamy miejsc, gdzie są nasi odbiorcy, gdzie możemy ich znaleźć, gdzie możemy to plemię, tą naszą społeczność budować, gdzie możemy wzniecić zaufanie między sobą nawzajem. No i skutkiem może być tutaj skorzystanie z usługi czy, czy kupno produktu, w zależności po co my tam jesteśmy, jakie są nasze cele naszej marki firmowej czy marki osobistej.
A wbiję trochę kij w mrowisko, bo mówimy jak, dowiaduję się jak, ale czy twoim zdaniem w przeciągu pięciu, dziesięciu lat osoby, które nie czują się w świecie online pewnie, to mają szansę jednak poszerzać grupę odbiorców albo w ogóle nie być w online, a być tymi z krwi i kości ekspertami, czy jednak każdy, kto jest ekspertem i chce sprzedawać szerzej swoje usługi, no to jednak powinien zadbać o ten wizerunek w online?
Powiem tak, zależy jaka branża i zależy, czego my potrzebujemy.
Mhm.
Internet jest czymś, co bardzo mocno wspiera i pomaga nam dotrzeć do wielu miejsc i środowisk na dużą skalę. I to nawet pandemia pokazała, tak, że my jesteśmy w stanie bardzo dużo ogarnąć przez internet. Nawet takie spotkanie jak dzisiaj mamy, tak, nie musiałyśmy jechać, spotykać się w jednym miejscu w Polsce, żeby z naszymi odbiorcami porozmawiać, tylko łączymy się z dwóch różnych miejsc Polski. Także taka też analiza, gdzie my swojego odbiorcę możemy znaleźć i czy nam bycie online pomoże, czy też nie musimy, bo nasza ekspertkość broni się sama w sobie, jesteśmy znani, mamy pożądaną reputację i nie potrzebujemy tego. Ale sądzę, że w większości branż, dla większości osób może to być narzędzie wspierające, czyli ten wizerunek online, bycie online będzie narzędziem, które będzie wspierało.
Też mi się, też się zgodzę z Tobą, że jednak jest to narzędzie wspierające, ale też nie każdy musi iść w tym kierunku i to też jest okej, że jakby idziemy w tym, że ten online jest bardzo ważny, tak? Instytut jest też zbudowany w online. Moja marka jest zbudowana w online, Ty również masz mocną markę w online, ale to nie jest też jedna i jedyna droga, bo umówmy się, że ta praca, która jest do wykonania, którą wykonują klienci z Tobą, czy uczą się na, na szkoleniach, no to to jest cała gama wiedzy, która jest potrzebna, żeby to zrobić dobrze. Że wykreowanie tego wizerunku i potem zmierzenie się z rzeczywistością, czyli ubranie się w dany sposób, bo jest to adekwatne, a my czujemy się z tym źle, no to może wpłynąć tak naprawdę na ten wizerunek, czy na nasze poczucie własnej wartości totalnie w drugą stronę.
Dokładnie. Wizerunek może być czymś, co nas będzie wspierało, jeżeli jest świadomy, spójny z nami, kompletny, ale może zadziałać zupełnie w drugą stronę, jeżeli to będzie przebranie. Dlatego ja osobiście nie lubię określenia stylistka. No wiadomo, te kompetencje mam, no bo w ten sposób to działa, ale często styliści, z całym szacunkiem, przebierają. Tworzą maskę, tworzą jakąś matrycę, tak jak wspomniałaś wcześniej, i próbują gdzieś tę osobę włożyć w swoją wizję, może i kompetentną, ale to zupełnie nie jest o tej osobie.
Mhm.
To nie są potrzeby, to nie jest ta osoba, to nie jest wejście głębiej. Ja staram się, u mnie taka pierwsza wizyta z, przy budowaniu takiego wizerunku prywatnego, to jest trochę jak taka psychoterapia, to jest rozmowa bardzo głęboko, zupełnie czasem na tematy niezwiązane z tym, co wydawałoby się tutaj naturalne, czyli chodzi o ubiór, tak? Bo ja pytam o samoakceptację, o, o, o różne elementy życia, gdzie się ktoś czuje pewnie, gdzie mniej pewnie, do czego ten wizerunek ma służyć, co jest tutaj najbliższe, a co najdalsze. Także to jest mnóstwo pytań, zanim my pójdziemy tą ścieżką głębiej, a de facto ten ubiór, czyli ten taki finalny produkt przy tej pracy jeden do jednego, to jest taka wisienka na torcie, on jest na końcu procesu.
Tak, ale wiesz, bo ja patrząc, budując swoją markę osobistą, kiedy no ten online, mówię, ty pięknie od razu, mnie bardzo dużo kosztowało, żeby w ogóle wejść do, do, do świata online. I pamiętam, jak rozmawiałyśmy jeszcze, że mój jedyny kolor to jest czarny. I to jest w ogóle jedyny kolor, który ja uwielbiam i nie będę w innym chodzić. Dzisiaj specjalnie też dla Ciebie mam, mam inny kolor, bo <laughs> żebyśmy, żeby tutaj też mieć, mieć coś podobnego. I to był też proces, czyli też czy warto, warto podkreślić, że budowanie tego wizerunku to jest proces, że dzisiaj może ten kolor czarny, on będzie dla nas okej, że on będzie dla nas dobry i będzie wystarczający. I nie ma sensu iść nie wiadomo jak na siłę, nie ubierać się w różowe garnitury, fioletowe, zielone i tak dalej, kiedy my nie lubimy. Może przyjdzie ten moment poprzez pracę, rozwój, step by step do danego celu, że jednak wdrożymy coś nowego, coś niedużego do naszego tego wizerunku i naszego stylu. Ba, zacznie to być spójne z nami. Więc też wydaje mi się, że tutaj patrzenie na ten cały proces i wsparcie takiego eksperta jak ty w, w takim, jakby, jak zastanawiam się, jak to powiedzieć, ale w takim rozwoju, ale, ale właśnie krok po kroku też jest istotne, żeby podążać za tym klientem, żeby za nim iść, a nie nakładać na niego pewnego rodzaju standardy, bo wiemy, że rynek to łyknie, mówiąc kolokwialnie.
W procesie.
Dokładnie. Przede wszystkim musimy być sobą. Jeżeli uwielbiamy kolor czarny, czujemy się w nim dobrze i bezpiecznie, to znaczy, że nasz organizm tego potrzebuje i do tego podchodzimy z absolutnym szacunkiem, bo kolor to nie tylko ubranie, kolor może mieć nasza marka, mogą, może mieć tło na naszych zdjęciach, mogą mieć inne elementy, także ten kolor, który jest super narzędziem, bo psychologia oddziaływania barw jest mega sprawą, ale możemy użyć go gdzie indziej. I to nie znaczy, że jak ktoś będzie tutaj z Magdaleną Andler współpracował, wyjdzie kolorowy i z irokezem, tak? Bo nikogo nie robię na swoje podobieństwo absolutnie. Dla mnie potrzeby i wnętrze moich klientów to, to jest, to jest klucz, to jest najważniejsze. Także nie chodzi milion ludzi z irokezem po świecie.
<laughs> To jest tak, czyli podążanie. Już zadając Ci ostatnie pytanie, bo widzę, że czas powoli nam się kończy. Wizerunek a eksperckość, czyli jeżeli jakbyś miała podsumować, czym jest wizerunek, czym jest eksperckość, czym jest reputacja, jak mamy to rozróżnić, Taki, taką wisienkę na torcie.
Mhm. Wizerunek jest czymś, jest narzędziem, które nas wspiera. Jest to ten pierwszy element, który widzi nasz odbiorca. Tak jak powiedziałam, wizerunek przyciąga, a dopiero kompetencje zaczynają, zatrzymają kogoś przy nas i tu wychodzi właśnie ta eksperckość, czy ona jest, czy nie, a reputacja jest czymś, co mówią o nas inni, czyli jest taką opinią wspierającą. I dopiero te trzy elementy, jeżeli tu gra w każdym z tych elementów, to no jesteśmy w sieci, jesteśmy skuteczni w sieci, yy, jesteśmy polecani i o to nam chodzi, tak? Bo jeżeli gdzieś coś nie zagra, czyli wizerunek nie przyciągnie, to ktoś po prostu może nas w tym gąszczu różnych ekspertów nie znaleźć. Jeżeli nie będziemy ekspertem, no to to zaufanie i reputacja pójdzie, pójdzie w las, bo tego nie będzie. Także to są trzy elementy, które muszą ze sobą grać spójnie.
Więc Madzia, bardzo Ci dziękuję za to nasze dzisiejsze spotkanie, za to podsumowanie. Warto powiedzieć, że na platformie Wirtualny Instytut są dostępne Twoje trzy szkolenia na temat wizerunku, kolorystyki oraz pierwszego wrażenia, na które serdecznie Was zapraszamy. Niedługo też będziemy wdrażać konsultacje Madzi, które też przez Instytut postaramy się, żeby, żeby były możliwe. Bardzo, bardzo Ci dziękuję za to spotkanie i do zobaczenia następnym razem. I mam nadzieję, że tutaj rozwiałyśmy Wasze wątpliwości dotyczące wizerunku, bo temat trudny. Temat jest trudny, temat jest moim zdaniem wątpliwy i też potrzeba dużo wiedzy, żeby zrobić to dobrze, więc cieszę się, Madzia, że jesteś z nami jako nasz trener.
Ja również się cieszę, dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do szkoleń. Temat nie jest trudny, temat jest do wzbudzenia świadomości, także jest, jest potrzebny i tu się zgodzę. Także bardzo dziękuję i zapraszamy tutaj do, do bycia z nami.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia, ściskamy Was serdecznie.